Kochani, witam Was w moim ogrodzie. To kolejny przepis i to będzie petarda. Jak zbliża się maj, czerwiec, a tak naprawdę to do końca września można zdobyć e, kwiaty cukinii. Nie wiem, czy widzieliście gdzieś na jakichś targowiskach. Ja hoduję swoje. Jestem strasznie szczęśliwa, jak się pojawiają te żółte, otwierają i wtedy wiem, że pierwsze danie, które przygotuję z nich, to będą nadziewane kwiaty cukinii smażone w tempurze. Hmm, brzmi obłędnie. E, słuchajcie, musicie wiedzieć tylko jedno, że są kwiaty e, cukinii żeńskie i męskie. No i teraz te żeńskie będą miały za sobą e, cukinię, tak? Wyrośnie cukinia. Natomiast męskie będą miały cieniutki pręcik, więc zrywajcie te e, męskie po to, aby żeńskie sobie tam doszły, e, urosły i można było też przygotować z cukinii inne danie. E, jeśli nie zrywacie własnoręcznie, z własnego ogrodu, tylko kupujecie, zwracajcie uwagę, aby były jędrne, żeby nie były zwiędnięte. No i czym prędzej w domu przygotujcie to danie. A co potrzebujecie, aby przygotować nadziewane kwiaty cukinii? No oczywiście kwiaty cukinii. Kilka sztuk, przynajmniej po trzy sztuki na głowę, bo naprawdę wszyscy będą się zajadać. Następnie coś, co będziemy nimi faszerować. Ja uwielbiam kozi ser, ale oczywiście możecie dołożyć ricottę albo biały. No i musimy ten kozi ser czymś doprawić. Sól i pieprz standard. Zest skórki cytryny to następny krok, który spowoduje, że farsz będzie taki świeży. No i trochę ziół. Ja tutaj dodałam oregano suszone. Tak naprawdę na podniebieniu lekko szczypie. Wymieszajcie to wszystko i nadziewajcie kwiaty cukinii. Otwieramy kwiaty, wyciągamy pręcik, sprawdzamy, czy jest czyste, czy nie trzeba opłukać pod bieżącą wodą. I następnie wkładamy łyżkę farszu. Zakręcamy te kwiaty. No i tak przygotowane gęsiego czekają, bo musimy zrobić tempurę. Ciasto naleśnikowe, jak zwał, tak zwał. Do tego potrzebujemy a. Mąkę. Możecie to robić z mąki pszennej. Ja użyłam mąki ryżowej, która ma taką troszeczkę inną konsystencję. B. Wodę, najlepiej zimną i gazowaną, aby były fajne bąbelki. Dodałam odrobinę proszku do pieczenia. Możecie to też doprawić solą, pieprzem lub na przykład innymi ziołami, które są w farszu. I mieszamy szybko. Jak dużo? Jakich składników? Słuchajcie, robiliście kiedyś naleśniki? To ma być takie lejące ciasto. Nie może być za gęste, bo e, tempura będzie przytłaczała to, co jest w środku, czyli będzie za gruba e, skorupka, ale też nie może całkowicie spływać, ponieważ e, nic na e, kwiatach cukinii nie zostanie, więc pierwszy test jest taki, że wkładamy kwiata cukinii, wyjmujemy i sprawdzamy, czy coś jeszcze na nim zostało. Jeśli zostało, to jest ok. Olej rozgrzewamy w garnku, najlepiej żeliwnym, o grubym dnie, tak żeby dobrze trzymał ciepło.
I pamiętajcie, nie rzucajcie z góry, bo możecie się pochlapać, a to jest niebezpieczne w kuchni. Leciutko wkładamy, puszczamy i widzimy, jak kwiaty cukinii zaczynają się rumienić. To trwa naprawdę kilka minut, dwie, trzy minuty. Jeśli widzicie, że złapały kolorek i są już takie chrupiące, to wyjmujemy. No i wypadałoby odsączyć je na papier kuchenny, a następnie podawać chociażby z ćwiartką cytryny, z płatkami soli. I to naprawdę wystarczy. Taka przystawka powali niejednego na niejednym waszym przyjęciu. Życzę Wam oczywiście smacznego i czekam na Wasze komentarze. Czy udało Wam się zdobyć kwiaty cukinii? Jakim serem się posłużyliście i czy zaskoczyliście swoich gości? Ale co najważniejsze, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, ponieważ w ten sposób nie przegapicie żadnego następnego odcinka. Do zobaczenia!